Hej, cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Zagrajmy w Twierdzę Krzyżowiec. Okej, odpalamy sobie jak zwykle szlak potyczek. Trójeczkę, cierń w boku. Dobra, bo to faktycznie tam bardzo źle zaczęliśmy. <clears throat> Będziemy kminić kolejne opcje, jak to zrobić. Jestem troszeczkę przeziębiony. No w ogóle ludziska, muszę się wam wytłumaczyć. Akurat ten odcinek jest nagrywany na poniedziałek, troszeczkę z wyprzedzeniem, więc tego na pewno w poniedziałek o 16 mieć będziecie, a pozostałe...
Zbuduj skład.
<clears throat> Cholera, mój gardło. Pozostałe także postaram się tegoż dnia właśnie wam oddać do dyspozycji.
Zbuduj spichlerz, panie.
Znaczy tego dnia, którego tam oczywiście powinny się w danym momencie pojawić, czyli no właśnie, trochę powaliłem, ale ogólnie chyba jest ok. Moje wytłumaczenie. Słuchajcie, chodzi o to, że w tej chwili mam, no cóż, jakby nie patrzeć, coś takiego jak egzamin na prawo jazdy państwowy, więc to już nie są takie żarty, jakie <laughs> mogły być wcześniej. I powiem wam szczerze, że udało mi się zdać testy, łohoho, jest super. No, udało mi się, znaczy <clears throat> oprócz tego oczywiście, że udało mi się zdać testy, to żeby was nie okłamywać, mam w czwartek egzamin, tylko tym razem już to będzie państwowy.
Moi lojalni łucznicy, wyruszamy!
Czy zdam, no to jest już bardzo mało <laughs> prawdopodobne. Znaczy nie mówię, że jakoś tak strasznie źle jeżdżę czy coś takiego, ale no
Jesteśmy atakowani.
Jesteśmy gotowi!
myślę, że tak perfekcyjnie też nie, a ze względu na to, że akurat należy do takiego miejsca, gdzie egzaminy oblewa się specjalnie, znaczy nie to, że my, tylko wiadomo, oblewają
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
Moi lojalni łucznicy,
specjalnie ludzi egzaminatorzy, więc spodziewam się, że i u mnie coś takiego może najprościej nie przejść. Tak czy siak, no mam ostatnio dość mało czasu właśnie na jakieś tutaj nagrywanie na YouTube czy coś w tym stylu, oczywiście ja to robię, a kij z tym, <laughs> że się nie wyrabiam. No ale cóż. Wiecie, no jak mam na przykład dzień zawalony, dzisiaj wróciłem o godzinie 14, dopiero o godzinie 14, o 6 rano wyszedłem, nie, o 6 nie, o 7 gdzieś tak. Dopiero wyszedłem i o 7 rano gdzieś tak byłem w domku. Kurwa, co ja pierdolę, poczekajcie, jeszcze raz. O 7:30 dokładnie, tak? Tam 7:10 chyba było, ale zaokrąglijmy do 7:30.
tylko wskaż nam cel.
Wyjechałem o godzinie 14 byłem w domu.
No i jeszcze te zrąbane lekcje, rzecz jasna, które nam pozadawali, też będę musiał niedługo zrobić. No ale cóż, tam to się ogarnia. No w każdym bądź razie, no chodzi o to, że też w tym tygodniu też będę miał coś tam sobie do, no powiedzmy szczerze, do jeżdżenia, tym bardziej, że właśnie to będzie ten tydzień taki decydujący już.
Nasz cel, panie? Jazda na mury!
I krótko mówiąc, no to będzie lekka, może być lekka lipa. Włóczników sobie 5 zrekrutujmy.
Oddziały króla niewolników atakują.
Gotowi, panie.
Oczywiście postaram się, żeby wszystko było na czas, ale od razu mówię, żeby nie było jakichś potem nie za takich,
Wiadomość od króla niewolników. Jesteśmy wiatrem historii.
Na pozycję!
wiecie, że was zawiodłem. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Patrz, i teraz jeden śmieć tu wszedł.
Moi lojalni łucznicy. Cięciwy nawoskowane i gotowe.
I spróbuj go zabić, nie? Nie idzie typa zabić. O, ktoś do mnie napisał cudownie. Na skypę.
Panie. Knechci, ruszajcie na mury!
Bo porozwalać mi to, no już. Pięknie. O to chodziło, dobrze. Potrzebujemy więcej łuczników, jednym słowem. Tutaj na razie dałem sobie
Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
jabłka, ponieważ są tańsze od pszenicy. Ale i tak bez pszenicy nie wyżyjemy najpewniej. Czekajcie chwileczkę, dajcie mi sekundkę. Okej, wznawiamy. A tam nic was nie minęło. Znaczy nic was nie minęło, bo to było pół minuty, ale chyba nie zapauzowało mi gry, albo przynajmniej przy maksymalizowaniu po prostu ta pauza zniknęła najwyraźniej. No cóż, bywa i tak.
Nasze łuki zaśpiewają!
Patrzę, że przydałoby nam się no jeszcze z tych 5 łuczników mieć. Tylko że właśnie teraz jest problem, co z tym zrobić. Skąd ich nabrać? Drwali więcej byśmy potrzebowali teoretycznie, ale no mnie nie stać za bardzo. Bo jakby nie było, drwale też potrzebują drewna. Dajmy 3 te jeszcze, no. Zaszalejmy. No i co, mam 90. O, tutaj panowie, może uda nam się ich jakoś pokonać.
Zwarci i gotowi. Straże gotowe, panie.
Ej, no kurwa, zobaczcie.
Atakować bez rozkazu, panie?
Jakie to jest irytujące, bożeż.
Panie.
Ogarniacie temat?
Baczność!
Zobaczcie, jakie to jest irytujące. Oni mi klepią łuczników. Biegli sobie tutaj, klepią łuczników.
Tak jest! Jesteśmy gotowi!
Panie.
A wy co robicie?
Baczność! Ruszamy.
No co za tempaki? I sobie przeszli sobie obok nich.
Tak jest!
Właśnie powinno być tak, że to oni powinni zbierać bęcki, a moi łucznicy nie.
Panie. Mój panie. Jak każesz, panie.
Tak, panie.
I czuję się w tej chwili bardzo niefajnie. O, tak tylko powiem. W ogóle dzisiaj odpalam streama zaraz po tym nagrywaniu. No, mam zamiar nagrać 2 odcinki, więc akurat potem powinienem odpalić streama i będę dzisiaj cisnął Orange na streamie. Bo to jest kurwa przegięcie to, co oni odpierdalają, za przeproszeniem.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
To nie widziałem, nigdy nie byłem użytkownikiem gorszego internetu, a kilka internetów miałem w swoim życiu.
Zwarci i gotowi. Baczność!
Ale oczywiście jak człowiek mieszka w jakimś miejscu, w jakiejś miejscowości mniejszej, no to jest skazany na takich kurne kretynów, imbecyli.
Nasz cel, panie?
Za mało dóbr.
Którzy nie szanują swoich obywateli, swoich użytkowników.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Bo nie można tego powiedzieć o tej firmie niestety. A potem człowiek się, tak jak ja, biedny człowiek, biedny youtuber, się denerwuje tylko. Czemu oni walą do jednego teraz cały czas? Tak jakby. A nie, dobra. Przebaczam im. O nie, stać mi na kosownik, ja cię.
Na twe rozkazy, panie!
Będzie większe obrażenia zadawali. Szkoda, że nie mam pieniążków. Ale dobrze, bo żywności jest całkiem sporo. Wow! Zobaczcie, co mogę wybudować w końcu. W końcu mogę wybudować młyn i jedną piekarnię. Jak dla mnie to już jest burżujstwo, nie? Rozkręca mi się interes, jak widzicie. A nadal lipa.
Jesteśmy gotowi!
Tu. No właśnie, kurna, on miał tyle hajsu na samym początku. To jest nie do pomyślenia w ogóle. To są jakieś jaja. Dobra, drugą piekarnię damy, żeby nie było. Jaka jest produkcja dzienna żywności? Dzienna produkcja 15. Dziennie zjadane 44. Czemu dzienna produkcja 15? Nie rozumiem tego. Przecież ci są moi. Panowie. Oni chyba nie są jakoś poprawnie liczeni, albo w ogóle nie są liczeni. Co byłoby już skandalem. Znaczy, co jest skandalem? No bo nie byłoby, tylko jest. Ale cóż, życie. Dobra, dajmy jeszcze te piekarenki dwie. Niech to wejdzie. No i niech wejdą kolejne, no tartaki, no jakby nie było. Albo nie, bo zaraz mi się lasek skończy, tak czy siak, więc...
Twoi lojalni łucznicy!
Inwestowanie tych 20 sztuk złota, to znaczy 20 sztuk drewna byłoby zbyt ryzykowne w tej chwili. Patrzę, co mógłbym zrobić. Nie!
Gotowi, panie.
Wracać. Zobaczcie, dają sobie radę.
Nasze łuki zaśpiewają!
Kurna! Imbecyle!
Wyruszamy.
Głupie wy...
Trzymać szyk.
Ten budynek jest niedostępny, panie.
Właśnie, stanąć tutaj, oni nie mają zasięgu i tyle. W temacie. 80 złota w końcu mam, łohoho. Takie skarby. Zdałoby się od razu drugi młyn.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
No jeszcze plusem jest to to. Bo to ich powstrzymuje. Może do tego czasu uda mi się tutaj coś rozbudować. Interesującego. Postarajmy się jeszcze zainwestować w ten sad jabłoni, powiedzmy. Tutaj z tyłu tę pszenicę.
Oddziały króla niewolników atakują.
Jejku, jakie straszne. Jakby nigdy wcześniej mi nie atakowali.
Nasze łuki zaśpiewają!
Dobra.
Ten budynek jest niedostępny, panie.
Wbijać tutaj, bo będzie was już 20. A ile ich tu idzie? No trochę idzie. Trochę idzie, damy sobie z nimi radę. Ale szkoda, że nie mam pieniędzy, bo jesteśmy tacy biedni.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
No to bardzo dobrze. Dawać mi więcej hajsu. Bo bez hajsu nie będzie roboty. O, tutaj ładnie są wybijani, o to chodziło. No da, właśnie o to chodzi, nie? Że nie podchodzą.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Znaczy nie mają podejścia do nas.
Tylko wskaż nam cel.
To jest ten ogromny plus, że się tak wyrażę.
Ten budynek jest niedostępny, panie.
Łucznicy, ruszać!
No właśnie, niech oni podejdą bliżej tutaj.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Będą mieli szybciej zasięg, no najzwyczajniej w świecie ludzie. Co to za logika? Ci już teoretycznie powinni mieć zasięg. Właśnie, bo mi do Nie, kurde, zostawić mi łuczników moich.
Nasze rozkazy, panie.
What the fuck?
Nasz cel, panie.
Mieli zasięg tutaj. Czemu ten śmieć ma tutaj zasięg? Właśnie, zabić ich. Irytująca sprawa, no.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Irytująca. Wiesz, ile ja tego łucznika musiałem kupować? Ile na niego zarabiać?
Tylko wskaż nam cel.
Nie szanuję. Nie szanuję moich ludzi. On cały czas ma tyle samo tych swoich kurna, albo i lepiej.
Wiadomość od króla niewolników.
Śmierć ciemiężycielom!
Ej, ta animacja.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
Aż mnie oczy bolą. Nie wiem, dzisiaj mam rage'a, bo oczywiście jedyny sposób, przez który mógłbym, powiedzmy, grać w jakąkolwiek grę, czy CSGO,
Tak, panie. Nasz cel, panie.
czy chociaż, kurde, w twierdzę przez internet. Znaczy nie, no to w twierdzę to jeszcze można grać, tylko będę miał po prostu drobne lagi. Nie aż takie wielkie, ale jakieś tam lagi będę miał. Ale kurczę, jedyny sposób, żebym sobie zagrał chociaż CSGO czy LoLa przez internet, WT Fast. Dlaczego? Bo Orange jest tak zjebany, że po prostu ich linie
Tylko wskaż nam cel.
Ten budynek jest niedostępny, panie.
na Frankfurt, dokładnie chodzi o linię na Frankfurt, są no, przerażająco słabe po prostu. No są przerażające.
Rozkazy?
Tego nie idzie w inny sposób opisać po prostu, ponieważ oni sobie robią jaja z użytkowników takich jak ja, tak?
Nowe zadanie? Skończmy z nimi, ludzie! Wyruszamy. Zwarci i gotowi. Panie? Żaden problem, panie.
Poszli won. Zostawić mi schody!
Knechci, ruszajcie na mury!
Coś mi weszło.
Nasze łuki zaśpiewają!
Boże, chroń nas!
Tych ci knechci się sprawdzają, wam powiem. No muszę wam powiedzieć, że ci knechci nam się troszeczkę sprawdzają nawet.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
O Jezu.
Ruszamy!
Rozkazy?
Powchodziły te gówna i teraz mi będą wybijać moich biednych łuczników.
Nasz cel, panie.
Teraz zabić typa to będzie istna patologia po prostu.
Jesteśmy gotowi.
No zobaczcie.
Twoi lojalni łucznicy.
16 już.
Nasz cel, panie?
Jeden kurna idiota.
Jazda na mury!
O, a tu jeszcze nas ostrzelają.
Twoi lojalni łucznicy.
Tu też nas ostrzelają. Głupia gra.
Na twe rozkazy, panie.
Co za głupia gra, co za kurwa głupia gra.
Nie możemy, panie.
Jaka ta misja jest zjebana, no nie
Nie możemy, panie.
Ten budynek obecnie funkcjonuje, panie.
wierzę w to po prostu. Irytuje mnie to.
Tak, panie. Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Jezu. Jak ja to mam wygrać? Według kogo?
Twoi łucznicy.
To jest opcja na zwycięstwo, bo na pewno nie według mnie.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
Okej. Pieniążków można jeszcze zwiększyć.
Ludzie cię lubią, panie.
Będziemy mieli chociaż troszeczkę więcej pieniążków, ale ja już mam 12 ludzi, no to jest po prostu bieda, bieda, bieda.
Nasze łuki zaśpiewają. Nasz cel, panie?
Jasne, że my ich wybijemy.
Na twe rozkazy, panie.
A ci jeszcze tam strzelają do tych typów. O, jedna dobra rzecz. Dawać mi tutaj więcej ludzi może. Będą więcej żarli, ale też no... Jakoś mi się przydadzą. Czy ja mogę tutaj wybudować młyn? Nie, bo oczywiście jest za mało.
Twoi lojalni łucznicy.
Ale mogę sobie kupić 10 łuków. A nieważne, że nie mogę potem 10 ludzi kupić. Takie życie.
Nasze łuki zaśpiewają. Na pozycję!
Zastanawiam się, czy ja mam jakiś sposób na zwiększenie zasięgu. Nie ma opcji takiej nawet. Wszystko jest tak cholernie drogie. Musiałbym mieć... Gdyby nie można było tych głupich murów gdzieś budować dalej, wiesz, i tak dalej, o to mi chodzi.
Jesteśmy gotowi. Łucznicy, gotujcie się!
W innych miejscach. Jeszcze dałoby się to przeżyć.
Łucznicy, ruszać! Na pozycję!
Na razie wyślemy ich tu, żeby mi nie strzelali do tych moich.
Nie możemy, panie.
Właśnie, zobaczcie, jaki oni mają zasięg. To jest przegięcie dopiero. To takie jebitnie duże przegięcie.
Nasze łuki zaśpiewają!
Bo patrzcie, ci nie mają zasięgu, mimo tego, że są wieża, ci mogą do nich walić tak o po prostu.
Łucznicy, gotujcie się!
I co ja teraz mam sobie o tym pomyśleć?
Wiadomość od króla niewolników. Ten budynek jest nie...
Znaczy jakiś kretyn po prostu programował tą grę.
Powrócimy!
Dobrze, nasze łuki się niecierpliwią.
Niestety.
Jesteśmy gotowi!
Ale taka jest prawda, no tylko to sobie mogę pomyśleć jako gracz. Ale dzisiaj mam rage'a. To słychać. <laughs> To słychać, że mam dzisiaj rage'a.
Łucznicy, gotujcie się!
Ale no cóż, życie, po prostu mam dzisiaj rage'a i on mi nie zejdzie.
Jesteśmy atakowani.
Łucznicy, ruszać!
Tym bardziej jak jeszcze zdarzy się coś takiego.
Twoi lojalni łucznicy.
Co za kurwa irytująca sprawa.
Zapasy kamienia są za małe.
Ile kosztuje to?
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Przestańcie strzelać do moich ludzi, penisy jedne.
Oddziały króla niewolników atakują.
O, już. A, super. How sweet. Się tak wyrażę. Dobra. Pozwólcie mi tylko tutaj jakoś zablokować te przejście, tak, żeby mi moich... Właśnie, zostawić mi moich ludzi.
Tylko wskaż nam cel.
Tutaj jestem ja. Ja tu dyżuruję, a jak ja tu dyżuruję, to moi ludzie mają zostać nietknięci.
Nasz cel, panie?
Znaczy mają zostać nietknięci.
Nie możemy, panie.
Dobra, nie było tematu.
Tylko wskaż nam cel.
Znaczy nie, temat był oczywiście, że masz cię nie bić moich ludzi. No ja pierdzielę, patrzcie, ile on ich wysłał tutaj. Za głupi noob. Ile kosztuje tych rekrutów?
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
No jasne, znowu idzie.
To są chyba te same typy, nie?
Piękny dzień, wasza wysokość.
Dobra, robimy mu kontrę na jego...
Idziemy. Panie. Świetnie.
Czekaj, czy?
Nie mówisz poważnie, co? Tu stać?
O właśnie, teraz idziemy go napierdzielać.
Tak. Tak? Co tam?
Napierdzielać ich tam ostro.
Tak? Znowu idzie.
Nie ma przejścia.
Nie za wcześnie na to?
Tylko moich ludzi muszę wycofać, bo oczywiście teraz oni są pod ostrzałem.
Przebiera grzywo nogami. Znowu idzie.
No zobaczcie, co za głupota.
Na nogi, chłopcy. Mój panie.
Może jeszcze tutaj macie zasięg, może pod moimi koszarami dawać.
Tak? A może by tak konno?
Ktoś ginie. A, no tak, no bo ci giną.
Nasz cel, panie?
To by się przydała jakaś mangonella. Jep, i kurna, dostaliby za swoje, tylko że no właśnie.
Twoi lojalni łucznicy.
Jest jedna opcja, którą możemy wykorzystać.
Łucznicy ruszają!
Tylko że to jest opcja taka bardzo niewdzięczna, że się tak wyrażę.
Łucznicy, ruszać!
Musimy zająć to miejsce.
Pozycje bojowe, chłopcy!
Ty raz.
Ludzie mają dobry nastrój. Dobrze, nasze łuki się niecierpliwią.
Ty dwa i lecimy tu, no kurczę. Nie ma innej roboty, tak na, znaczy innej opcji, no.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Okej, mogę sobie kupić 10 tych i 5 od razu.
Łucznicy, napiąć łuki!
5 od razu wyrekrutować, 5 łuczników od razu wyrekrutować, o.
Nie za wcześnie na to? Przebiera grzywo nogami.
Cudownie, was wysyłamy tu. O, bardzo ładnie. I w tej chwili możemy jednak...
Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
Możemy troszeczkę pokusić się mimo wszystko. Ile mam pieniążków? Mogę zrekrutować pozostałych.
Na twe rozkazy, panie!
Tak. Cudownie.
Dobra, dobra.
I zobaczcie, wysyłamy sobie kolejnych ludzi.
Nasz cel, panie?
Tych sobie damy dalej troszeczkę. Tych jest 32.
Łucznicy, napiąć łuki!
W ogóle zróbmy tak, że będziemy stali nimi tutaj, żeby móc
Ludzie mają dobry nastrój. Wyruszamy!
Nie trać głowy, panie.
strzelać do nich w tym miejscu. I wydaje mi się, że to już jest wygrana gra.
Cięciwy nawoskowane i gotowe. Tylko wskaż nam cel.
Oczywiście wydaje mi się, bo wszystko może się zmienić.
Tak?
Ale jak ich tutaj ustawimy, oni już powinni mieć teraz zasięg na typów.
Łucznicy, napiąć łuki.
Jak tu idą?
Na pozycję!
A nie, bo ja jestem osobą poszkodowaną, jak widać,
Nie trać głowy, panie.
Ruszamy!
psychicznie i moi ludzie nie mają zasięgu.
Piękny dzień, wasza wysokość.
A ludzie przeciwnika mają, oczywiście.
Nie podoba mi się.
Na twe rozkazy, panie!
Dobra, idziemy klepać tych teraz.
Łucznicy ruszają!
Stańcie w tym miejscu i miejcie zasięg na nich.
Twoi lojalni łucznicy.
Jesteście na jakiejś głupiej górce, no.
Tak, panie.
Ile można?
Łucznicy, ruszać!
Gdzie wy macie podejść? Nie rozumiem tego. No dawać już strzelać do nich. O, teraz nagle się obudziliście, co? Że można do nich strzelać, tak?
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Cudownie. I ciekawe, ile stracę swoich łuczników w tej chwili.
Tak, panie. Tylko wskaż nam cel.
Jedyny plus jest taki, że teraz się ustawię tutaj i będę miał od razu na nich zasięg.
Nasze łuki zaśpiewają!
No dobra, nie straciłem aż tak dużo. Ale mimo wszystko straciłem moich biednych, dzielnych chłopów. Mimo wszystko. Mogło być lepiej, krótko mówiąc.
Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
No właśnie.
Tylko wskaż nam cel.
I bum, trzeba zniżyć podatki. Znaczy, czy tam obniżyć podatki. O.
Twoi lojalni łucznicy.
O, już idą, kurna, ekipą. Mam nadzieję, że mają zasięg na nich. Mają. Dobra, powinni sobie dać radę. Mam nadzieję tego. No, zobaczcie, jak dostają w sumie. Dadzą sobie radę. Tylko ci łucznicy mogą być troszeczkę denerwujący.
Nasze łuki zaśpiewają!
I panowie już nie podchodzą. Cudownie. W takim razie bardzo szybka informacja dla nas w tej chwili nam już została przekazana.
Brakuje broni, panie.
10 łuczników jeszcze i mamy praktycznie pewność, że nasi ludzie będą bezpiecznie sobie mogli żyć.
Nasz cel, panie? Ruszamy! Bądźcie czujni, chłopcy! Twoi lojalni łucznicy.
Ustawię ich jeszcze w tym miejscu, żeby rozstawić ich trochę tych tutaj, trochę tych tam. Ta wieżyczka nie jest potrzebna, teoretycznie można byłoby ją już zburzyć. Nie będzie to głupim pomysłem, ponieważ przyda nam się troszeczkę kamienia. I ten teren.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Tam więcej drwali.
Jesteśmy atakowani.
No właśnie, mało mamy.
Tylko wskaż nam cel.
Mało, no już teraz lepiej, ale wcześniej była lekka bida. Tutaj typy nie mogą grać. Pięknie. Znaczy typy, typo. Król niewolników tak zwany. Już tam nie może sobie poczynać tak, jak sobie poczynał wcześniej. I my jeps. Proszę bardzo.
Na twe rozkazy, panie!
Coś jeszcze do powiedzenia masz?
Łucznicy, napiąć łuki!
Przyjacielu?
I tutaj stoi 43 łuczników. Nie ma nawet opcji, żeby mnie stąd ruszyli w tej chwili. Musieliby całą tą swoją armię wysłać. No i iluś tam ich mają, no jakby nie było. To trzeba im przyznać, że jakąś tam armię mają nawet ładną. A zobaczcie, jaki piękny ostrzał.
Nasze łuki zaśpiewają!
Zobaczcie, pięknie, nawet nie mają podejścia. Jeden, dwóch strzela. Na każdych chatach tracę około dwóch ludzi.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
A w tym czasie rozwijam swoją gospodarkę. Moim zdaniem duży plus dla nas. Ale kurczę, <laughs> jak tak patrzę, to jednak trochę mi czegoś brakuje.
Za mało dóbr.
Wiecie czego? Rzecz jasna, oprócz pieniędzy? Drewna. Gdzie co oni robią ci drwale? Znaczy drewna. Drewna mi brakuje ze względu na to, że potrzebuję tego głupiego młynu. Zobaczcie, ile tutaj młynu jest. A zero mąki. Głupia sprawa. Strasznie głupia sprawa. Kupmy sobie jeszcze 10 łuków. Stać nas na 9, ale okej.
Łucznicy, gotujcie się!
Za chwilę będzie na kolejnych. Nie, dobra.
Wyruszamy!
Wyślijmy ich już teraz.
Łucznicy, napiąć łuki!
Potem będzie... Ale widzę, że tutaj jest ładne miejsce. Tutaj mają zasięg na naszych. Ja pierdzielę. Kolejny lag musiał być.
Jesteśmy gotowi!
Tutaj na naszych mają zasięg, albo po prostu do nich walą jako do pierwszych.
Łucznicy, gotujcie się!
Do pierwszych celów, tak jako coś w tym stylu, nie?
Na twe rozkazy, panie!
Ten budynek obecnie funkcjonuje, panie.
Ale dobra, no mówię, ogarniamy, ogarniamy. Każdy atak to tam...
Jesteśmy gotowi! Nie możemy, panie!
Mniej tracimy, jak dosyłamy. To jest duży plus. Bo w tej chwili oni będą podchodzić, a my siu, siu, siup. Jak już będziemy mieli naprawdę sporą armię tych łuczników tam, to będzie super.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, podatki idą w górę, oczywiście działki, znaczy działki, Jezus. Ilość żywności, którą ja im tam powiedzmy też daję od siebie, to jestem taki dobry, też idzie w górę.
Ten budynek obecnie funkcjonuje, panie.
No tutaj jedną taką sobie wybudowałem. No właśnie, kurde, zobaczcie, sprzedaj 10 kup. Ja pierdzielę. Żywność jest tutaj naprawdę tak bardzo przegięta. Nasze koszty oczywiście. Dajcie mi kupić troszeczkę. Kup 10, okej. Wydam to, bo potrzebuję kolejnego głupiego młynu. No 3 młyny, żeby...
Ten budynek obecnie funkcjonuje, panie.
Łucznicy, gotujcie się!
No, śmieszna sprawa, śmieszna, ale cóż. Tu 20, tu 28, no było 36, tylko chyba pokazuje, no jak to wygląda w miarę.
Dobrze, nasze łuki się niecierpliwią.
Gdybym ciekaw jestem, co by było, gdybym ich tutaj wystawił. Jakby nie było, jest to troszeczkę wyższa górka. Zobaczmy, przetestujmy to. Okej, też mają szybki... O, pięknie! Zaczęli znacznie szybciej do nich walić tutaj, do tych łuczników.
Nasz cel, panie? Łucznicy, gotujcie się!
I tyle. I tyle w temacie, czyli ta górka jest odpowiednia.
Bądźcie czujni, chłopcy!
I chyba nawet lepiej będzie wszystkich tam przesłać.
O, zobaczcie jaki zasięg. Aż tutaj. No dobra, w takim razie on mnie troszeczkę terroryzował, teraz jak będę jego terrorystą, hehe. I co, ta ilość mąki się zwiększa? No tak, niby tak. Znaczy, ile tej mąki cały czas jest? Ludzie. Przeginka normalnie, przeginka.
Za mało dóbr.
Ale 16 żelaza, żelazo jest drogie. Bardzo dobrze. Teraz możemy się opierać już na naszych własnych łukach. I postawimy sobie na początek dwa warsztaciki, bo nie mamy więcej pieniążków.
Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Będzie łatwiej nam po prostu, no trochę drewna mamy, więc będzie łatwiej nam produkować łuki niż je kupować. Dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. I co? Rozwijamy naszą gospodarkę w kolejnym. Coś tu bym jeszcze sobie tutaj tylko 20. No tutaj musiałbym poniszczyć w tym miejscu, żeby sobie odblokować te tereny. Ciekawy jestem, czy ja mogę tutaj postawić. Już myślałem, że mogę postawić, nie? Nie, no tutaj mogę. Tam jest kamień, nie tutaj. Niestety. Niestety. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Twierdza Krzyżowiec 2. Bye, bye.